Dzień dobry. Dzisiaj taki troszkę inny temat, czyli z czym chodzę do lasu, żeby narobić hałasu. Inaczej mówiąc, co zabieram ze sobą, idąc na polowanie. Zacznę od podstawowych rzeczy, więc wiadomo, zapasowe rękawiczki, lornetka, dalmierz. Ponieważ stałem się szczęśliwym lub nie nabywcą tegoż oto tego monokulara termicznego, więc pewnie zarówno dalmierz, jak i lornetka pójdą delikatnie w odstawkę, ale na razie jest. Podstawowa apteczka, bez żadnych szaleństw. Jakieś tam najprostsze wyposażenie, jakieś bandaże, jakiś plasterek, tak żeby móc sobie na przykład skaleczoną rękę opatrzyć, bo wiadomo, że przy poważniejszym urazie to i tak będę dzwonił po karetkę. Nie mam w tej apteczce stazy. Być może kiedyś się dorzucę. Dlaczego nie mam stazy? No, wydaje mi się, że gdybym się sam postrzelił, to przy trafieniu amunicją kaliber 308 to pewno bym się <clears throat> z bólu zemdlał, a nie samo opatrzył. Co do amunicji w łowisko. No, idąc na jelonka, biorę naboje typowo myśliwskie, ale nauczony doświadczeniem biorę kilka metali Full Metal Jacket. Tu mam akurat 20, bo nie chciało mi się przekładać w mniejsze opakowanie, żeby mi się nie motało. <clears throat> Dlaczego biorę te naboje Full Metal Jacket również? Ten nabój tu w Norwegii kosztuje w tej chwili około 35-40 koron. Ten nabój kosztuje 10 koron. A zdarzyło mi się właśnie w tym sezonie, nie było jeleni, nie było nic, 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 długo, długo nic. W końcu wyszedł lisek za myszą. Ja go nie wabiłem, po prostu takie zdarzenie zdarzyło się. No i cóż, strzeliłem nabojem na jelenia.
No i prawdę mówiąc, nie było czego zbierać. Dlatego też wolę tak. Plastikowy worek. To jest akurat worek na jakieś tam butelki. Można wybrać cokolwiek innego. Po co? No jak będę musiał iść kawałek ze zwierzakiem na plecach do samochodu, to żeby sobie ubrania nie zafajdać krwią, która zawsze troszkę tam wycieka gdzieś z tuszy, to jeżeli będzie coś małego, to sobie mogę to wrzucić na parę minut worek foliowy, a jeżeli to będzie coś no, troszkę większego i będę musiał drołować z zwierzakiem na plecach, żeby go nie ciągnąć, bo tutaj teren jest słaby do takich rzeczy, to narzucę sobie to jakoś tam na plecy, przetnę, zrobię z tego taką ala osłonkę i będę miał. Rękawiczki winylowe. Kilka par. A w końcu jak się patroszy zwierzynę, to warto mieć, żeby rączek nie brudzić i nie ryzykować jakiegoś zakażenia. Albo siebie, albo zwierzyny. Trytytki. No, teraz będzie śmiech na sali, po cholerę ci trytytki. Ano, po taką cholerę, że tutaj mnie uczono. Wiem, że w Polsce troszkę inaczej się oddziela głowę. My tutaj nacinamy po prostu szyję, dobieramy się do przełyku, cofamy treść z przełyku lekko w stronę żołądka, lekko w stronę głowy, zapinamy dwie tytyrytki i już treść żołądka ani treść przełyku nam się nie dostanie, nie zabrudzi nam tuszy. No i tak samo czynimy przy odbycie. Wiem, że polska szkoła mówi o wytrzebieniu całego tego odbytu, wycięciu dookoła. Tutaj mnie uczono tak i na razie tak stosuję. Jedzonko. Jedzonko pakuję sobie w takie plastikowe pojemniczki.
Dlaczego? Ano, żeby trzymać buzię w kubeł, żeby nie hałasować i nie szeleścić papierami. A poza tym to chyba troszkę bardziej ekologiczne. Na koniec termos z jakimś ciepłym napitkiem, z żadnego alkoholu, żadnej piersióweczki. No i podstawowe dwa noże. Ktoś się zapyta, po co ci dwa noże? No jeden nóż do robót brudnych. Ja używam tego Eka. To jest nóż dwustronny. Czyli tą stroną sobie rozcinam tuszę, tak żeby nie przeciąć powłok brzusznych, żeby nie pokaleczyć jelit i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo. A tym ostrzem, wiadomo, nacinam skórę w momencie, kiedy potrzebuję. Ten nóż jest typowo do robót takich, no, brudnych. To są bardzo fajne noże. Futerał jest jakiegoś tam, nie wiem, czy to Kydex, czy diabli wiedzą co, nie umiem powiedzieć, ale jest dosyć solidnie wykonany. Co ważnego, jest linka, więc ta linka jest na tyle długa, że jak ja mam go przypiętego nawet przy pasku, a robię coś przy sobie, to nawet go nie odpinam, żeby go gdzieś tam nie zgubić, tylko trzymam go przypiętego na lince. Do takich troszkę bardziej czystych robót dostałem w zeszłym roku w firmie w prezencie nóż Helle. To jest nóż wędkarski, ale do takich mniejszych robót przy tuszy spokojnie się sprawdzi. Ma ten nóż wadę takową, że ma korkową rękojeść, bo to jest nóż wędkarski teoretycznie niezatapialny. No ale może to nasiąknąć jakąś krwią czy czymkolwiek z tej zwierzyny, więc będę myślał o tym, żeby wymienić go na coś innego, ale to nie jest rzecz pierwszej potrzeby, więc na razie niech służy. <clears throat> A jeszcze troszkę ponieważ bardzo lubię chodzić na lisa. Może na razie tak bezefektownie praktycznie. O, ten jeden, co się trafił. Ale lubię sobie posiedzieć. Czasami przyleci sowa, czasami są fajne obserwacje. Więc zaopatrzyłem się w dwa wabiki. Mam jeszcze jeden zapasowy drewniany. Tu jest kniazienie zająca. Tu jest pisk myszy. To są predatory. U góry natomiast mam dmuchany. Dmuchany tam jest właśnie dwufunkcyjny. Kniazienie zająca i szczek lisa. Więc zarówno na lato, jak i na zimę. Patent, jaki znalazłem w jednym z filmów, to żeby ten mieszek zatykać sobie, żebym na przykład idąc gdzieś na łowisko, żebym go sobie nie ścisnął, nie narobił hałasu, nie wypłoszył zwierzyny, więc ja go sobie zatykam i on jest w tej chwili całkowicie dla mnie bezpieczny i dla mnie bezpieczny, tak? No, coś tam słychać, ale to leżąc w plecaku jest dodatkowo stłumione, więc raczej nie ma problemów. A dalmierz kupiłem jakiś tam chiński z AliExpressa. Nawet działa, nawet pokazuje właściwie odległość. Oczywiście na pewno są lepsze dalmierze, bardziej skuteczne, no ale ten na chwilę obecną działa. Nie muszę się zabijać. Lornetka Breitlera, też nic cudownego. Natomiast przy tym patrzeniu, gdzie nie oszukujmy się, jeżeli patrzę gdzieś z daleka w łowisko, to pewnie by się przydała jakaś lepsza, ale ta jest wystarczająca, żeby zobaczyć coś tam na odległość 2 kilometrów, więc bez problemów mi to wystarcza. Nawet zaraz nie pamiętam, co tutaj jest za jakie to ma dane techniczne. Spróbuję coś znaleźć. Jeżeli coś znajdę. Breitler.
No i niestety. A, może tutaj sobie będzie. Nie. 8 razy 42. No dla mnie więcej niż wystarczająca. Działa nieźle nawet o zmroku, muszę przyznać. To taka dosyć tania zabawka. Bez żadnej nokto czy termowizji. Bo chciałbym powiedzieć, że jedna rzecz mnie tak troszkę, nie powiem, że przeraża, ale zastanawia. Obserwuję wiele kanałów, nie będę ich tutaj wymieniał. I kurczę, gdybym wierzył w to, co mówią na tych kanałach, to do lasu byłbym w życiu nie poszedł, bo okazałoby się, że jak nie mam, o, tak skromnie licząc, jakiejś Beretty BRX i no, z ubrań to pewnie najtaniej to Horkila, nic poniżej. Z optyki to oczywiście nic tańszego niż 50, niż 30-40 tysięcy za monokular i pewnie z 50-60 tysięcy za lunetę na broń. No więc nie, no więc ja uważam i wiem, że da się za normalne pieniądze polować. Więc bez przesady. Nie trzeba wydać 150 czy 200 tysięcy po to, żeby się ubrać i uzbroić. Nie. Dobra, przepraszam za dygresję. Także to jest taki mój podstawowy sprzęt w łowisko. W samochodzie jeszcze trzymam pas transportowy, taki najtańszy marketowy z klamrą napinającą. Dlaczego go trzymam? No dlatego, że w razie W w samochodzie mam też hak do wieszania zwierzyny, więc w razie W przy pomocy tego pasa transportowego i tego haka, jeżeli będę miał w pobliżu strzelonego zwierzaka jakieś drzewo, gdzie będę mógł go podciągnąć, to sobie podciągnę tego zwierzaka do góry i spokojnie wypatroszę, a nie będę się bawił z leżącym zwierzakiem. Ja wiem, że można, że się da, wiem.
Ale ja jestem wygodny. No a pas transportowy, bo jak mi zwierzak by wpadł zastrzelony gdzieś w jakąś dziurkę, no to też mogę go sobie przy pomocy tego pasa czy wyciągnąć, czy pociągnąć go po trawie parę metrów. Także do tego pasa używam. Tak jak powiedziałem, dwa rodzaje amunicji tego samego kalibru. W zasadzie nie wiem, po co wożę 10 sztuk amunicji grzybkującej, no ale tak wrzuciłem do plecaka i tak ze mną jeździ. Na pewno ten full metal jacket będę musiał zmniejszyć ilość, bo 5 sztuk amunicji to jest świat i ludzie. Więcej mi nie będzie potrzeba, a nie 20 i dźwigać. To też waży. Jeżeli uważacie, że coś jeszcze warto by dodać, to bardzo proszę o komentarze. No ja rozważam jeszcze zakup jednego noża, jakiegoś takiego prostego właśnie do lasu, żeby mieć w razie czego 3, a nie 2, bo to się czasami może przydać. I na koniec taka ciekawostka. To jest amunicja Norma. Ten plastik też jest z Normy. Do czego można go użyć, tego plastiku? No ja polecam jako rozpałkę do ogniska. Jest doskonały i naprawdę można, że tak powiem, jedną zapałką rozpalić ognisko, więc do tego jest świetny. A poza tym Norma twierdzi, że jest to ekologiczna podpałka. Nie wiem, jak to jest z tą ekologią, ale się podpala pięknie. No, także dzisiaj to na tyle. Pokazałem, z czym chodzę do lasu, żeby robić hałasu. Ach, zapomniałem o jeszcze jednej rzeczy. Naładowany telefon. Łatwo jest upaść, łatwo jest skręcić nogę i łatwo sobie narobić krzywdę. I kurczę, zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy. Latarka czołówka. Rzecz, uważam, niezbędna. O ile wabik na lisa to tylko wtedy, kiedy idę na lisa. Trytytki wtedy, kiedy idę na płową.
O tyle tutaj reszta tego wyposażenia to jest tak zwana stała, niezmienna. Czy to noże, czy apteczka, czy monokular, czy lornetka, czy dalmierz. Także to tyle na dzisiaj. Zapraszam do komentowania. Jeżeli kogoś to zainteresuje, zapraszam do subskrybowania kanału. Chciałbym go troszkę bardziej rozwijać. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję, miłego wieczora życzę.